Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jestem nad, nad, nad moim stawem, nad tym stawem, z którego był poprzedni odcinek na kanale. No i co? No na początku zachęcam wszystkich do subskrybowania oczywiście kanału, do komentowania i lajkowania moich filmów. No i przechodzimy tutaj do, do filmu. Postanowiłem nagrać odcinek, bo jak widzicie, złapała nas zima. Było cały czas praktycznie na plusie do minus dwa, teraz w nocy było minus dwadzieścia prawie u mnie. Dzisiaj w nocy było minus dwadzieścia prawie. No jak widzicie, śniegu też jest trochę. Tu nad, sta-, nad, na, na, nad stawem może tak dużo nie ma. Ja widzicie, teraz chodzę po lodzie. Lód jest dosyć gruby, bo tam ma, nie wiem, nie wiem ile on tam będzie miał, <laughs> ale to jest dosyć gruby. Zaraz sprawdzimy, jakiej grubości jest lód. No i jak widzicie, ja tu byłem wczoraj nad stawem. Wczoraj byłem na wieczór jakoś. Czy na wieczór, no jeszcze widno było, tam nie wiem, godzina siedemnasta, szesnasta. No i tutaj robiłem przerębel, już, już rzeczywiście zamarzło. Bo jak mówię, w nocy było minus dwadzieścia, prawie. No i nie wiem, czy widać dokładnie, gdzie jest staw, a gdzie jest ziemia, ale raczej, raczej widać. Mam nadzieję przynajmniej. No jak widzicie, zamarzło wszystko. Tutaj była przerębel robiona, już można po tym chodzić. Ale jest minus dwadzieścia było, także teraz jest chyba minus trzynaście, tak jak dobrze, dobrze, jak dobrze pamiętam, patrzyłem rano termometr. No jak widzicie, sobie chodzę po stawie. <clears throat> No co, no mam nadzieję, że ryby mi żadne nie pozamarzają. W najgłębszym miejscu tutaj na stawie powinno być metr osiemdziesiąt do dwóch metrów yy, głębokości, także mam nadzieję, że, mam nadzieję, że rybki nie pozamarzają. Tutaj mam przyrząd do, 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 do robienia przerębli. Zaraz wydziabiemy sobie przerębel, zobaczymy od razu, jaka jest głębokość, bo wczoraj miałem sprawdzić, ale zapomniałem miarki wziąć. No i tam patykiem, patykiem sobie sprawdziłem mniej więcej, no ale tam patykiem to tak mniej więcej można sobie zobaczyć. <clears throat> Dzisiaj mam miareczkę ze sobą, także no co, no także sprawdzimy. Tutaj macie lód z wczoraj. Nie wiem, czy widać, no grubawy jest dosyć, no nie wiem ile on tam ma, z siedem centymetrów, osiem. No dobra, także, także ten, także ja robię cięcie. Biorę się za wykuwanie tej przerębli i, i zaraz się widzimy, zobaczymy, jaka jest głębokość, zobaczymy, czy woda nie jest jakaś brudna bardzo i tak dalej, i tak dalej. Dobra, cięcie.
No i dobra, widzimy się znowu. Jak widzicie, przerębel została zrobiona. Woda jest dosyć czysta. Nie jest jakoś bardzo brudna. Jest czyściutka woda w sumie, bo jest dno. Na dnie pewnie tam jest trochę szlam, trochę to, to tak się wydaje. Ale ogólnie woda jest czysta. Lód ma osiem centymetrów grubości u mnie. Teraz, bo mi patrzyłem przed chwilą miareczką. No i jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Jeszcze wezmę ten, wezmę, sprawdzę głębokość teraz. I jak zobaczę tą głębokość, to wam zaraz, yy, zaraz powiem, jaka tutaj w tym miejscu jest głębokość, bo tutaj ogólnie jest, trochę dalej jest już głębiej. Dlatego zrobię drugą przerębel. Zobaczymy tam, jaka tam jest grubość. Tutaj wczoraj było wykuwane, to w sumie ten lód też nie był jakoś bardzo, bardzo gruby. No i za chwileczkę się widzimy. Dobra, sprawdzam tu głębokość i, i za <laughs> minutkę się widzimy. Dobra, cięcie. No i dobra, widzimy się po cięciu. Sprawdziłem tutaj głębokość, jest metr dwadzieścia głębokości, sto dwadzieścia centymetrów, jak kto woli. Tu w tym miejscu. Tu jest sto dwadzieścia centymetrów, czyli metr dwadzieścia. Czyli nie jest jakoś bardzo tam płyciutko, nie jest jakoś głęboko, ale płytko też jakoś nie jest. E to wydaje mi się, dwóch metrów na pewno nie będzie w tym głębszym, bo tu trochę ta woda usiadła przed zimą. Wiem, że było dwa metry w najgłębszym miejscu, ale teraz raczej nie będzie. Ale dobra, jeszcze wywalę drugą przerębel i zobaczymy tam ile będzie, bo tam powinno być głębiej, tam pewnie stawiam, że metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt będzie. Dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, widzimy się znowu. Drugą przerębel zrobiłem, tu jest jedna, tu jest druga. No i tutaj patrzyłem głębokość i tu jest metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt głębokość, coś takiego. Między metr sześćdziesiąt a metr siedemdziesiąt. Jest taki dołek tutaj, jeden taki, nie wiem, tam... No ostro się popsuło, halo. Dobra. Jest tutaj taki dołek w jednym miejscu, tylko nie mogę w niego utrafić, bo jest taki dołek metr na metr. Może półtora metra na półtora metra taki dołek i tu jest... W tym dołku jest tam metr osiemdziesiąt, koło dwóch metrów powinno być, ale nie mogę w niego utrafić. Myślałem, że to jest tu. Ale najwidoczniej on gdzieś będzie tutaj, pode mną pewnie. Nie wiem, już tak dokładnie nie pamiętam, gdzie ten dołek jest. No ale tutaj w tym miejscu jest metr, metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt głębokości, także powiedzmy metr sześćdziesiąt już, nie będziemy tam te centymetry parę tam yy, dodawać. Metr sześćdziesiąt liczyć, no to i tak nie jest taka jakaś, nie jest może głęboko bardzo, Aczkolwiek tutaj na prawie na praktycznie na połowie stawu jest od metr właśnie osiemdziesiąt do metr pięćdziesiąt. Także myślę, że jest myślę, że jest spoko. Tu jest, tutaj akurat gdzie tą przerębel zrobiłem, jest taki garb. I akurat na tego garba trafiłem, a w tym garbie jest, na tym garbie jest takie ten, e, no jest płycej. No, ale, ale ogólnie jest spoko. No nie wiem, nie widzę tutaj, że bardzo, woda jest ogólnie dosyć czysta. Paruje fajnie, nie wiem, czy to będzie widać. Ale może. Może będzie. No. I tak to, tak to wygląda, tak się właśnie mój staw prezentuje. Jeszcze w sumie tak na kroki szybko mniej więcej sprawdzę. Yy, sprawdzę, jakiej wielkości ten staw jest, bo może ktoś będzie zainteresowany. Będzie ciekawy. Także, także zmierzę tak na oko. Bo mam miareczkę, ale mam do dwóch metrów taką małą, także lepiej szybciej krokami będzie, tak mniej więcej będzie wiadomo, tam się plus minus sprawdzę. Dobra, zobaczę i, i zaraz się widzimy. Także cięcie tam którejś z kolei. Dobra, zmierzyłem tak mniej więcej krokami, robiłem takie dosyć duże kroki. No i teraz mi wyszło, że staw ma dwadzieścia osiem na osiemnaście metrów w najszerszych miejscach. dwadzieścia osiem na, na osiemnaście. Także myślę, że nie jest jakiś bardzo malutki staw. No tylko, że mówię, no tutaj jest taka wysepka na przykład. Ona jest teraz zalana praktycznie cała, no bo jest dużo, dosyć dużo wody. I, i tak, i tak, tak staw wygląda, tu mówię, to jest takie, on jest tu, tu w tym miejscu akurat jest płytko, bo jest, on jest zarośnięty. Tu gdzie teraz chodzę, to jest, nie wiem, z siedemdziesiąt centymetrów wody. No i tutaj, tutaj wszędzie jest tak jakby tak z pięćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów wody, także jest dosyć płytko. No i ogólnie ten staw na wiosnę chciałem pogłębiać, ale na wiosnę sobie zdałem z tego sprawę, że, że, że będzie dużo wody, bo na wiosnę zawsze najwięcej, tu jest, jest pełny staw zawsze. No to jak e, no jednej zimy pamiętam mierzyłem, no to jak był pełniutki staw, aż było prawie równo woda z polem, no to wtedy było tam trzydzieści metrów miał na trzydzieści metrów na dwadzieścia mi tak wyszło. Ale to był, mówię, tak pełniutki. No teraz wody trochę zeszło, bo ogólnie tak jak tutaj te chwasty wystają, czy chwasty, no to jakiś tam jest jakaś roślina wodna, powiedzmy, taka kulka się z tego robi, ja nie pamiętam jak to się nazywa, wiedziałem, ale zapomniałem. No to tu to było zalane całe, no to tam było dziesięć centymetrów więcej wody. A i tu w ogóle rułka gdzieś była, ja wsadziłem taką rułkę. Było pokazane, ale nie wiem, ta, ta rułka zasypana jest. To nie wiem, nie powiem wam. Ale dziesięć centymetrów wody więcej powinno być.
Na całości, także to jest na całości, to jest sporo nawet. No i no właśnie w lato jak woda trochę zejdzie, bo zawsze w lato tu jest mniej wody, zostaje tylko tutaj, o, w tym terenie tak woda, tu w tym najgłębszym miejscu. No to w lato właśnie tą wodę do końca spuszczę, ryby połapę i, i właśnie pogłębię go. Na środku będzie tutaj najgłębiej, bo teraz najgłębiej jest właśnie tutaj, tak jest dziwnie zrobione, bo jest tak na boku bardziej najgłębiej, a nie na środku. Na środku to jest siedemdziesiąt centymetrów wody teraz, max osiemdziesiąt. No. I, i, i. Patrzcie, to jest ten robak wodny. Teraz go zobaczyłem. Nie wiem, czy to widać. No poszedł, uciekł. No i jak mówiłem, będzie właśnie staw pogłębiany, żeby ta woda się właśnie trzymała. Tu pod spodem jest glina, także w glinie powinna ta woda się w miarę trzymać. No i mówię, staw nie jest jakiś mały, bo tam to trzydzieści metrów jak jest pełny na, na, na osiemnaście, no to jest nawet, czy tam na dwadzieścia, to nawet jest spoko. Mi taki wystarczy w zupełności, tylko żeby był głębszy, bo jest, mówię, no w najgłębszym miejscu teraz jest metr, metr osiemdziesiąt głębokości, także to nie jest jakaś duża głębokość. Tak chciałem, żeby w zimę było tu dwa i pół metra głębokości chociaż. No ale co, nie ma tragedii, rybki się trzymają, wszystko jest fajnie. Zobaczymy, jak w lato woda zejdzie. Znaczy nawet jak nie zejdzie, to i tak wezmę, wypompuję, wypompuję tą wodę i koparkę właśnie, właśnie najmę i ten. I będziemy kopać. Dobra, bo już się rozgadałem za bardzo. Tak w skrócie, yy, tak w skrócie jeszcze właśnie przypominam o lajkowaniu, o subskrybowaniu i o komentowaniu. Tak wygląda mój staw zimą. Nie, nie, nie miało być zimy ogólnie, ale przyszła. W sumie nawet fajnie. Trochę popadało śniegu. Nawet wszystko ładnie wygląda. Dobra, bo już się za dużo rozgadałem. Kończymy ten odcinek. Kolejny odcinek będzie, może jeszcze przed, przed tym odcinkiem coś nagram, ale kolejny raczej już będzie z budowy gołębnika. Więc tam dla tych widzów z gołębi od razu mówię, daję taką informację, że będzie gołębnik. Będzie budowa gołębnika nagrywana. No, dobra. Widzimy się w kolejnym filmie. Do następnego. Elo.